I jest całkiem hot.
Fiu, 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 fiu.
O, i nie tylko mi się podoba. Dobra, idziemy na imprezę. Hej, Sesenti, fajna sukienka. Dzięki. Czy możemy już proszę przestać robić ten ruch? Nic nie widzę. Okej, panie Mick Jagger, czy możemy już przestać?
Hej, wiesz, że to ja cię kontroluję, prawda? <laughs> O tak, jak pójdziesz ze mną, to ci to udowodnię.
O, naprawdę? Wybacz, ale jeśli to ty jesteś moją bratnią duszą, to dlaczego moja ręka macha na nie?
Zaraz ci wyjaśnię, chodź na górę ze mną.
Hej!
Spokojnie, piękna ja.
O, czas na mnie.
O.
Hej, nie można bić tak ludzi. O, ktoś tu ma włoski temperament. Dobra. To było w samoobronie. Chciał ci zrobić krzywdę. Okej, ale nie wiem, czy nie złamałeś nosa temu kolesiowi. Przepraszam. Wybaczam, ale na przeprosiny podaj mi swój adres, żebyśmy mogli się spotkać. Halo, pisze tam ktoś? Teraz nagle milczysz? Dobra, łaski bez.